Pierwsze nasze kroki kierujemy do niewielkiego miasteczka Kazimierza Wielka. Leży ono w południowej części województwa świętokrzyskiego na obszarze tzw. Niecki Niedziańskiej. Jest to obniżenie między Górami Świętokrzyskimi a Wyżyną Krakowsko-Częstochowską, stanowiące płaskowyż proszowicki. Od drugiej połowy XIX wieku przez prawie 100 lat Kazimierza Wielka była wsią folwarczną i osadą fabryczną. Po II wojnie światowej pozostała siedzibą gminy, a w 1959 roku otrzymała prawa miejskie. Wszyscy miłośnicy gołębi znają to miasto, bowiem hodowcy lotujący na tym obszarze od wielu lat osiągają fenomenalne rezultaty w lotach i w pracy hodowlanej. Teraz nadszedł czas, by zaprezentować Państwu postać Waldemara Bojko. W celu przybliżenia Państwu tego hodowcy udaliśmy się z naszą kamerą do nowo powstałego osiedla, gdzie nasz rozmówca wybudował wspaniały dom. Obok budynku mieszkalnego nie mogło zabraknąć przestronnego gołębnika. Pan Waldemar posiada wszechstronną wiedzę hodowlaną. My jednak teraz jesteśmy ciekawi, jak zaczęła się jego wielka przygoda z gołębiami pocztowymi i z jakich szczepów wywodzą się jego najlepsze lotniki.
Hodować na dobre to zacząłem gołębie pod koniec lat 80. Pierwsze wyniki ogólnopolskie i lotniki to rok 92 był już dla mnie udany, bo miałem lotnika na olimpiadzie w Las Palmas, ciemnego białelota. Z tego gołębia zaczęła się u mnie praktycznie hodowla gołębi. Ja go później sprzedałem już jako dziesięciolatka tutaj w Polsce, ale nie pamiętam nazwiska komu, to był rok, to był gołąb z roku 86, to być może już nie żyje. Chciałem teraz przedstawić kilka swoich gołębi rozpłodowych. Mówię kilka, bo nie znosiłem wszystkich, a w rozpłodzie chowam dość dużo gołębi, bo chcę nachować z dobrych gołębi jak najwięcej potomstwa. Ja chciałem powiedzieć znowu, bo oglądam kasety różnych hodowców, że przeznaczają lotniki do rozpłodu. Ja wręcz przeciwnie. Lotnikami lotuję prawie do końca, dokąd tylko jest możliwość. Puszczam po nich do rozpłodu gołębie jesienne. U mnie w tej chwili na dzień dzisiejszy to nie ma gołębi starszych w rozpłodzie niż czteroletnie. Chciałem przedstawić w tej chwili, można powiedzieć, najwartościowszy gołąb. To jest gołąb, co tu oszukiwać, od Krzyśka Pruskiego, czysty huben, to jest wnuk Lincolna, po ciemnej jego Lincolnówie.
Rozpłodowiec niesamowity. Mówi się, muszą być gołębie sprowadzone od najlepszych hodowców i po najlepszych parach. Ja układ kostny, wszystko, proszę zobaczyć. To jest niesamowite. Taki gołąb z takim układem kostnym. Piór one w tej chwili karmią wszystkie młode, mogą być brudnawe. Piór znowu też nie mają za takich za specjalnych, bo to są gołębie w życiu nie były na powietrzu. Cały czas są zamknięte. Nie latały od młotka w zamknięciu. I wydają bardzo dobre gołębie. To jest czysta samica również od Krzyśka Pruskiego. To jest czysty gołąb Verstrete. Ta samica była w parze właśnie z tym wnukiem Lincolna. Też wspaniały układ kostny, zbudowany gołąb. Piersisty, krótki, ale zbudowany. Niesamowicie. Proszę zobaczyć, co ta para wydała. Tam, co wcześniej prezentowałem, to jest ich córka. To się chowa do nich matka i ojciec. To wygląda połączenie gołębi. Proszę, jeszcze bardziej zbudowany gołąb. Potomstwo pierwsze lęgi przeznaczane do rozpłodu, do lotu, późniejsze lęgi do rozpłodu. To jest następna córka, wyszła z innym okiem. Też zbudowana, silna samica. W klinie gołębie. Ukuprzone, chociaż nie latane. Już wychowały po 3 pary młodych, także trzecią parę młodych są zmęczone, ale może wyszła z innym okiem, tu z głowy brzydsza, ale budowę ma niesamowitą. To jest też syn tej pary, brat tych sióstr. Brudny dzióbek, bo karmi, oko jeszcze inne. Przepiękne oko. Gołębie sportowe i na upały, na pogodę. Wiadomo, że jak są burze, dobry gołąb rzadko kiedy zdobędzie czołowy konkurs. To lecą gołębie wolniejsze, taki gołąb nigdzie nie usiądzie, to walczy. Seniu, będziesz oglądał kasetę, twój oryginał rasa The Beef. Przespaniałe gołębie daje. Jej dzieci, wnuki. Po córkach jeszcze lepsze gołębie z krzyżówki. To jest 2000 rok, przywieziona samica z Ameryki od Zenka Guzika z jajka. Lotowana od razu z jajka młódkiem. 4 zdobyte szybkie konkursy, wycofana do rozpłodu. Te gołębie nie są zwyczajne, nawet klatki, bo nie są łapane, nie są płoszone. To jest również z Ameryki już u mnie wychowany gołąb. To jest po Szymlu Turnier i od Wasenki po Kanadyjczyku Deklak. Nie mają wyglądu takiego, bo to, jak powtarzam się, od młódków karmią młódki zmęczone gołębie już. Posiadam również gołębie płowe z rasy Jansen, też pruskiego.
Tylko że to już krzyżówka z moimi gołębiami. To już następne potomstwa, oprócz tych oryginałów, to wszystko jest łączone z mojego lotnika, tego nakrapianego, co był czwarty w Polsce W, co wspominałem, że zdechł w tym tygodniu, i z mojej Asicy, która była roczną najlepsza w Polsce i trzechletnią. Tu jest również z gołębi sprowadzonych, Krzysiek Pruski sprowadził gołębie Fabry od Szumskiego z Chicago. Też daje niesamowicie zbudowane gołębie. To jest, proszę Państwa, samica. Po tym właśnie Fabrym i po mojej córce Asicy. Proszę zobaczyć, jaka wyszła samica. Jaka zbudowana, z jakim okiem. Proszę zobaczyć, roczniak, niebieska obrączka. To brat tej samicy, co przedstawiłem wcześniej. Ten akurat wyszedł z żółtym okiem. Tu jeszcze przedstawię samca też od Krzyśka. To jest Jansen Verstrete. Właśnie te brudne niebieskie Verstrete to są bardzo dobre gołębie. No, nie denerwuj się. Na dzień dzisiejszy ten samczyk to jest po tym moim oryginalnym nakrapianym lotniku, co wspominałem, co był w kategorii F, czwarty w Polsce. I tu jest dokrzyżowane jeszcze właśnie z tych Holendrów <clears throat> od Benka Czyża do tego. I jeszcze z mojej linii Asicy. Ale to jest oryginał po tym lotniku moim nakrapianym, który w połączeniu, pokażę samiczkę jeszcze z czystą Jansenką od Pruskiego, w tej chwili na dzień dzisiejszy wydają najszybsze gołębie. To jest właśnie w połączeniu z tym poprzednim samczykiem, to jest czysty Jansen.
Mamy dzisiaj niedzielę, 5 czerwca 2005 roku. Sezon lotowy rozpoczął się już na dobre. Jesteśmy świadkami przylotu gołębi z lotu z miejscowości Nowy Tomyśl, oddalonej od macierzystego gołębnika o 381 km. Nie będzie to z pewnością trudny lot, bowiem nasz mistrz wspaniale radzi sobie na takich trasach. Jest przecież mistrzem oddziałów kategorii A i B. W kategorii A jest również mistrzem okręgu. Pogoda nie rozpieszcza naszych zawodników. Na trasie przelotu zanotowano opady deszczu i mocny wiatr. Tutaj na miejscu, w Kazimierzy Wielkiej, niebo również jest zachmurzone i coś wisi w powietrzu. Możemy Państwu zdradzić, że niespełna godzinę po skończonym locie rozpętała się wielka burza, padał nawet grad. Ptaki miały dużo szczęścia i wszystkie te niebezpieczne opady nie zdążyły dosięgnąć ich w czasie lotu.
Usiądźmy sobie teraz wszyscy wygodnie w swoich fotelach i rozkoszujmy się wspaniałym widokiem, jakim bez wątpienia jest dla każdego hodowcy przylot gołębi z lotu. W czasie jak będą Państwo napawać się widokiem przylatujących gołębi, chcielibyśmy nieco przybliżyć wszystkim postać pana Waldemara. Pasmo jego największych sukcesów zaczęło się w połowie lat 90. zdobyciem tytułu wicemistrza Polski. Od tego czasu nieprzerwanie plasuje się w ścisłej czołówce oddziału i okręgu. Wspaniałe wyniki w lotach i w pracy hodowlanej zawdzięcza bardzo ciężkiej i systematycznej pracy oraz bardzo dobrym gołębiom. Pan Waldemar miał to szczęście, że przebywając w Stanach Zjednoczonych poznał wielu wybitnych hodowców gołębi pocztowych, którzy podzielili się z nim swoją wiedzą hodowlaną i materiałem rozpłodowym. Za naszym pośrednictwem nasz rozmówca pragnie podziękować hodowcom z Chicago za pomoc i bezinteresowną przyjaźń. Pozdrawiamy zatem pana Zenona Guzika, Krzysztofa Pruskiego, Jurka Kubika, Benedykta Czyża, Jurka z Nowego Sącza i Stanisława Klicha. Również kolega Leszek Rubacha nie może być też w tych pozdrowieniach pominięty. Wspaniała przyjaźń, jaka ma miejsce między tymi miłośnikami gołębi, doprowadziła do zrealizowania kilku wspaniałych filmów z większością wymienionych wcześniej hodowców. Mamy wyrobioną opinię na temat odwiedzanych przez nas hodowców. Są oni według nas pionierami zawodowego gołębiarstwa w Polsce, a postać Waldemara Bojko, jaką Państwu prezentujemy w tym reportażu, w pełni zasługuje do zaliczenia w grono najlepszych hodowców w Polsce. Popatrzmy zresztą sami, jak spisują się jego ulubieńcy.